Siemanko wszystkim. Pozdrawiam wszystkich z Świnoujścia. Taki jednodniowy, dwudniowy wypad zrobiliśmy. Sobota, piękna pogoda. Morze spokojne, słoneczko świeci. Cieplutko, ale de de delikatny wiaterek jest. To co? Opalamy się. Normalnie mówię wam, pogoda wspaniała. Jesteśmy już, nie wiem, ponad godzinę, no godzinę z hakiem i jestem już cały zjarany. Zobaczcie. Zaraz się zwijamy na obiad, bo mamy obiad o trzynastej czterdzieści pięć. Później wracamy na plażę, a poleżymy do wieczora i uderzamy w miasto. No, a my się zbieramy. Ja ubieram już buciki, wszystko idziemy. Mamy obiad o trzynastej czterdzieści pięć, później wracamy z powrotem na plażę. No, buty ubrane, można cisnąć. Muszę się nasmarować, zobaczcie, jak się spaliłem. Chwila, chwila, moment i już jest cały zo. Kurde, jak to nagrać? Czerwony, zjarany, o, zobaczcie. Wszystko. Nieźle. Słońce daje, kurde. Teraz idziemy coś zjeść, później znowu na plażę. Do, doładujemy tę tą całą paleniznę, żeby było bardziej brązowo za kilka dni.
No, idziemy coś zjeść. Idziemy coś zjeść. No, jesteśmy w jadalni. Tu mamy taki oto stoliczek. Zjemy obiad i będziemy szli dalej. Na obiadek mamy tak, zupę grysikową z grzankami. Zaraz sobie nalejemy, zobaczymy. O. A tego ile mam wsypać? Dużo? No to walniemy na maks. Będzie, będzie smaczniejsza. Mm. Próbujemy. Mm. Posoliłem, ale nic nie czuję. <laughs> Jak dla mnie to coś nowego. No, a na drugie danie mamy, nie wiem, mi to wygląda na, na kurczaka, nie? Ale to jest pierś, nie? No kurczak, no, no nie wiem co, no coś jest, ziemniaczki. Także smacznego. Tak, kurczak ze szpinakiem, ziemniaczkami i jakimiś warzywami, to jest papryka pewnie, sałatka. No i pojedzone. Idziemy z powrotem na plażę. A.
Co? Yy, zaszliśmy sobie do smażalni ryb. Zaraz wam pokażę ceny, ile za dorsza. Tutaj jest dorsz. osiemnaście złotych za sto gram. Do tego wzięliśmy frytki. Frytki piętnaście złotych za sto pięćdziesiąt gram. I kapusta biała piętnaście złotych. No, siemano. Nie wiem, która jest godzina, która jest godzina? Ósma? Pół do dziewiątej, nie dałem rady. Jestem tak zjarany, wszystko mnie szczypie. Poszliśmy na tą rybkę, zjedliśmy rybkę tam na promenadzie i wracamy. Mówię, nie, no nie, nie dam rady chodzić, nogi, wszystko, masakra. Wróci-, chciałem iść na zachód słońca jeszcze, też nie poszedłem. Także wróciliśmy do pokoju i idziemy spać. Jutro może będzie, będę się lepiej już czuł. To rano wstaniemy o ósmej czterdzieści pięć, mamy śniadanie. Później pojedziemy, pójdziemy, yy, na plażę. Później jeszcze coś tam pochodzić, pozwiedzać. Może jutro coś nagram ciekawego, jak coś znajdę. Jeszcze chcemy zaliczyć tą latarnię w Świnoujściu. No i będziemy wracać do domu, bo w poniedziałek do roboty, nie? Także dobranoc, do juterka.
No, dzień dobry. Następnego dnia z rana. Powiem wam, tak się spaliłem, że nie mogłem z łóżka wstać. Utrzymać się na nogach. Wszystko mnie szczypie, boli. Nie mogłem się podnieść, ale jak się podniosłem, trochę się rozchodziłem, tak jakoś spaceruję. Idziemy. Idziemy się przejść teraz na plażę. O, z ostatniego wejścia pójdziemy plażą sobie w stronę, w stronę tam portu. I później jeszcze zobaczymy, co tam jest na końcu. I mamy jeszcze zamiar jechać do tego, na latarnię morską. Zwiedzić. Mam nadzieję, że dam radę jeszcze po tych schodach yy, wejść do góry. Ale naprawdę masakra, się spaliłem. Półtora godziny, kurde, na plaży i ludzi nie ma. Pusto. Za wcześnie. Która jest? ósma czterdzieści pięć. Pewnie ludzie śniadanie jedzą i dlatego jeszcze plaża pusta. Ale nie, gdzieś się uzbierają. Idziemy do wody zobaczyć.
Co? Co się stało? Jeszcze? Jak go pogonił.
Czekamy do dziesiątej, zostało nam piętnaście minut jeszcze, bo chcemy iść zobaczyć dom do góry nogami. Ale jeszcze zamknięte. Od dziesiątej otwierają.
No nie.
Także zjedliśmy sobie po lodzie, po pączku. No i zaraz uderzymy, piętnaście minut do otwarcia. Wow. Wow. Wszystko do góry nogami. Ty, ja myślę, że ja lecę. To się rusza? Hm.
Schody do góry. Lodówka, u góry wszystko. No niestety na latarnię nie dojedziemy dzisiaj, bo droga jest zamknięta, Straż Graniczna stoi ze względu bezpieczeństwa, na coś, na coś, coś tam gadał, jedynie na infrastrukturę i jedynie co można dojechać do latarni, to tylko z miasta promem przepłynąć. Ale my nie mamy czasu, bo musimy się dzisiaj zwijać, także pozdrawiam wszystkich, do następnego.